Rozmyślanie czterdzieste na poniedziałek. Bluźnierstwa Żydów, podział szat, pierwsze słowo Pana Jezusa na krzyżu. Przedstaw sobie Pana Twojego ukrzyżowanego. Punkt pierwszy. Powiada Marek Święty, a przechodzący bluźnili go. Uważ, iż dość było nędzy, dość bólu na Pana Jezusa, że był na krzyżu. A złość ludzka nie kontentowała się jeszcze. Pana bluźnili, zeń się natrząsali. O zaiste, Panie, spełniło się pismo. Nad boleści ran moich naddawali. Kiedyż też odpoczniesz z tych bólów Twoich, Panie? Doświadczyłeś znać, że po nieszczęściu nieszczęście idzie. Pocieszaj się tem, że i Pana Twojego boleść po boleści spotykała. Proś za tych, co cierpią od języków szyderczych. Uważ, że bluźnienie właściwie znaczy mowę przeciwko Bogu albo świętym. Oboje to w Chrystusie wypełniło się, bo mowy przeciwko Niemu były przeciwko Bogu mowy i przeciwko świętemu, bo Chrystusowi Pańskiemu. Pocieszaj się tem, gdy od języków cierpisz. Pan mój więcej od nich ucierpiał. Proś za bluźniących Boga i świętych Jego. Uważ w szczególności to bluźnierstwo, które wyraża Mateusz Święty. Jeśliś Syn Boży, zstąp z krzyża. Jakoby naśmiewając się, że się daremno Chrystus Synem Bożym czynił. I obiecywali jeszcze, że weń uwierzyć mieli, jeżeli by zstąpił z krzyża. I owszem, Panie mój, żeś Synem Bożym, nie zstępuj z krzyża. Wypełnij słowo dane Ojcu Twojemu, wypełnij dzieło zbawienia naszego. I zaliż i Ty nie słyszysz tego słowa? Zstąp z krzyża, daj pokój temu stanowi duchowności Twojej.
Pragnę, Panie mój, na tym krzyżu umrzeć dla miłości Ciebie ukrzyżowanego. Mówi ci pokusa, zstąp z krzyża przez niecierpliwość, a ty zawołaj za świętym Franciszkiem Ksawerym, więcej, więcej, Panie, pragnę cierpieć dla Ciebie. O Panie, z którego się naśmiewano, żeś miał we trzy dni obalony kościół odbudować, obróć raczej tę pracę Twoją na mnie, abyś duszę moją godnym sobie przybytkiem uczynił. Ofiaruję Ci, Panie, za te naśmiewania łzy Matki Twojej i dusz do Ciebie ukrzyżowanego nabożnych. Za to, że głowami na pośmiewisko trzęśli, ofiaruję Ci szyję męczenników pod miecz poddane, głowy zakonników w posłuszeństwie żyjące i wszystkie nakłonienia głów z nabożeństwa chrześcijańskiego. Punkt drugi. Chrystus na krzyżu wisi, a żołnierze sukniami się Jego dzielą. Mówi Jan Święty, wzięli szaty Jego i uczynili cztery części, każdemu żołnierzowi część i suknię. Uważ, że te suknie po Chrystusie nie do żołnierzów należały, ale do Matki Świętej, do Jana i Jakubów obydwu jako krewnych. Odkupiłaby je była Magdalena i Chananejka, a i ty sam. Wzgardź światem, na którym sukcesje często bezrozumnie idą. Jeżeliś na świecie, pomyśl, kto po tobie sukcesję brać będzie i jako się to obróci. Jeżeliś zakonnik, czy nie masz czego, choć z dozwoleniem, czego by lepiej już teraz się pozbyć? Pozbywam się, Panie, dla Ciebie ciała i duszy mojej i Tobie je na dziedzictwo ofiaruję. Zważ, że podzielono te suknie na cztery części, bo Pan nasz cztery części świata okrył, odział na szczęśliwą wieczność. Jeżeli nosisz suknię kapłańską, albo zakonną, albo szkaplerz, albo choć w szatę Matki Kościoła katolickiego jesteś ubrany, to i ciebie odział Pan Jezus. Twoje chęci, przychylności, dobroczynności sąż też, jakoby one szaty Pana Jezusowe, co by się ich to niejednemu dostawało?
Duchowni, porachujmy się, czy nam nasza przystoi szata. Jako tym żołnierzom szaty Pana Jezusowe nieodpowiednie były. Porachuj się, człowiecze świecki, mający wielkie grzechy, czyć ta, którą nosisz, przystoi szata? Zważ, iż powiada Jan Święty, a była suknia nieszyta, od wierzchu cała dziana. Jest podanie, że to była sukienka od Najświętszej Panny dziana. Rozumieją drudzy, że od młodości przybywało jej zawsze na Panu Jezusie. Winszuj tego szczęścia, tej sukience i tego poszanowania robocie Najświętszej Panny, że jej żołnierze rozcinać nie chcieli. Ubierz i mnie niewidomie w barwę Twoją, Bogarodzico Panno. Jeżeli masz szkaplerz, zaiste jest to sukienka od Bogarodzicy Panny. Prośże, abyś ją godnie do śmierci nosił. Nie chcieli żołnierze tej sukni dzielić. A ty, czy nie czynisz między ludźmi różnic, rozdwojenia? Ba, i sam czyś złączony ze starszeństwem swojem i bliźnimi swymi? Panie, o którego szatę losy żołnierstwo rzucało, losy moje są w rękach Twoich. Niechże mi na szczęśliwą padną wieczność. Punkt trzeci. Pierwsze słowo, które Pan Jezus na krzyżu wymówił, jest podane to: Ojcze, odpuść im, boć nie wiedzą, co czynią. Zważ, że Pan Jezus tego słowa Ojcze dwa razy użył na krzyżu. Raz modląc się za krzyżowników swoich, a drugi raz oddając Ojcu ducha swojego, jakoby za tak wielką rzecz sobie mając modlić się za krzyżowników, jako duszę swoją Bogu polecać. A u ciebie jakąż też ma wartość miłość nieprzyjaciół? Nie mógł Chrystus więcej zobowiązać Ojca, aby krzyżownikom odpuścił, jako nazywając Go Ojcem. A ty, czy z serca też obowiązujesz Boga, żeby nieprzyjaciołom twoim odpuścił, dobrze czynił? Zważ, że pierwsze słowo Pańskie było modlić się za nieprzyjaciół, nam na naukę, abyśmy miłość nieprzyjaciół mieli między aktami pierwszymi duchowności naszej. A u ciebie, czy nie ostatni to akt? Nie odwłóczysz-że tego, abyś nieprzyjaciołom swoim odpuścił? Cóżeś kiedy dla nich uczynił? Cóż byś teraz uczynić miał?
Uważ, iż nie wymienił Pan Jezus, za których się modlił, ale ogółem rzekł: odpuść im. Może, aby ta modlitwa i na ciebie się ściągała. Dziękuję Ci, Panie, za nią, ale i to sobie przed Tobą przyznaję, iż nie wiedziałem, com uczynił, tak wiele razy z głupstwa pobłądziwszy. Nie wiedziałem, com uczynił Ciebie, najwyższe dobro nie miłując. Nie wiem i dotąd, co czynię, że Ciebie ukrzyżowanego nie kocham, nie żałuję. Rozmowa. Panie mój, gdy Ty do Ojca swojego mówisz: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Oto i ja w nieudolności mojej odpuszczam wszystkim nieprzyjaciołom moim, których znać miałem, których znać mam, znać mieć będę. A odpuszczam z serca dla miłości Ciebie ukrzyżowanego. Daj mi łaskę, abym to coraz goręcej i goręcej czynił.